Dzisiaj do Was przychodzę z testem innego produktu niż podkład, co się dość rzadko zdarza, a mianowicie takiego tutaj oto wynalazku z firmy Benefit. Nazywa się to Stay Put Primer, Stay Don't Stray w kolorze Light Medium. To jest taka uniwersalna baza korektor pod cienie i pod oczy. I z tego, co widzę tutaj na opakowaniu i co wiem z internetu, można ten produkt stosować samodzielnie jako korektor pod oczy, ale można go też stosować jako bazę pod korektor, żeby ten korektor się nie zbierał w załamaniach. Bardzo jestem ciekawa. Zobaczę, jakie to ma krycie. Jeżeli on będzie za mało kryjący, to nałożę na niego faktycznie korektor, żeby sprawdzić, jak to się trzyma. I nałożę też go jako bazę pod cienie. Z tyłu napisane jest, żeby zaaplikować trzy małe kropeczki pod oko i rozprowadzić. I nanieść trzy małe kropeczki na powiekę i też rozprowadzić. Pozwolić zaschnąć, zastygnąć i wtedy nałożyć korektor i cienie, czyli ja nałożę korektor na pewno. Ciekawy bardzo. Ciekawy wynalazek kupiłam na lotnisku w Warszawie. On jest dostępny chyba normalnie w Sephorach. Jest w dwóch kolorach. To jest jaśniejsze, duże opakowanie bardzo i to ma aż 10 ml, więc jest naprawdę duże. Takie klasyczne jak w większości przypadków. Jest dość jasny i dość lekki. Przyjemnie się rozprowadza, jak taki lekki korektor rozświetlający. Poszukam jakiegoś korektora, który nałożę na to. Teraz zdecyduję się wygrzebać resztkę i nałożyć tego. To jest NYX HD Concealer. On jest taki trochę suchawy i właśnie trochę tak jednak zbiera się w załamaniach skóry pod okiem, więc jestem ciekawa. No dobra, jedziemy z tym tematem. Najpierw kazali nałożyć pod oko. Bardzo, bardzo lekka i przyjemna konsystencja. Troszkę mam wrażenie, jakbym nakładała taki po prostu leciutki korektor rozświetlający. Jeżeli ktoś nie lubi mocnego krycia i nie ma dużych problemów, to myślę, że on też samodzielnie by się fajnie spisał jako korektor pod oczy. I kolor, jak widzicie, light, mimo tego, że jestem w tej chwili jeszcze cały czas opalona, on nie wygląda za jasno. Fajnie się też rozprowadza tym pędzelkiem, to jest O8. Skóra pod oczami wygląda na bardzo nawilżoną. Zrobię Wam zbliżenie. Wydaje mi się, że już powoli zastyga. Trochę on się minimalnie tu zebrał na powiekach, gdzie są naturalne zmarszczki, ale chyba ciężko by było, żeby tego nie zrobił. Wydaje mi się, że jest ok. Nałożę teraz korektor. Faktycznie chciałabym trochę mocniejsze krycie, chociaż na co dzień jakbym miała gdzieś wylecieć, to to by mi w 100% wystarczyło. No zobaczymy. Na razie wygląda to dość fajnie. Ja to za chwilę też utrwalę odrobiną pudru, I spotkam się z Wami wieczorem i powiem Wam, czy zauważyłam jakieś różnice w utrzymywaniu się tego korektora i czy faktycznie on mi się nie zabrał w żaden sposób, bo jestem bardzo ciekawa. Hej, jestem podsumować to, co zrobił ten, powiedzmy, ta baza pod korektor, baza pod cienie. Jest godzina 21:13, więc już kilka godzin na twarzy jest w okolicy pod oczami. Będę mówić dość zwięźlej na temat, bo mi bateria miga i powiem Wam, że jakbym mogła to określić jednym słowem, to by było Znowu się nie udało, gdyż pomijając taki drobny fakt, że tusz mnie się osypał, to czy Wy widzicie tu te kreseczki i tu, o to, no to jest po prostu szczyt bezczelności. Cienie? No cienie w miarę się utrzymały, może nie jakoś fantastycznie, mam wrażenie, że one były trochę intensywniejsze, ale powiedzmy, że jako baza pod cień jest ok. Natomiast jeśli chodzi o to, że miał być to jakiś magiczny produkt pod korektor, to się totalnie nie sprawdziło. Ja będę jeszcze próbować, ja mu dam kilka szans, ale na pierwszy mój rzut oka wręcz jest przeciwnie niż miało być, czyli pozjeżdżało, posypywało się. Ja też mam taki zmęczony już makijaż, widzicie, powycierany, ale zadania swojego ten produkt pod oczami na tą chwilę jak dla mnie nie spełnił. Więc bardzo mi przykro. Popróbuję jeszcze, zobaczymy. Tak, i to wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy Wy miałyście ten produkt, czy lubicie, czy nie lubicie. I do następnego razu. Buziaki.